Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Linda Noskiewicz, Orędzie Boga Ojca, na czasy ostateczne. Ukochane dzieci, jestem tajemnicą całego życia i tak ma być. Na cóż się zda wasze pojmowanie przestrzeni, bo nie możecie objąć całości wszechświata. Wiedzcie i ufajcie w to, co wam daję z miłości do zrozumienia. Wszystko, co daję moim ukochanym dzieciom, jest zgodne z moją wolą. Jestem waszym najświętszym i doskonałym Ojcem. Czy dziecko mówi swojemu ojcu, co mu da? Czy dziecko wie wszystko, co wie jego ojciec? Oczywiście, że nie. Dziecko zależy od swojego ojca i od miłości ojca do niego. Dlatego mówię wam, ukochane dzieci, zaufajcie mi jako waszemu kochającemu ojcu. Moje decyzje są zawsze słuszne i sprawiedliwe. Daję moim dzieciom dobre dary i nie pozwalam wam pić trucizny, ani nie pozwalam na brak poszanowania moich praw. Dzieci, jesteście dla mnie tak drodzy. Jak dobry ojciec tęsknię za waszą miłością. Jestem dumny z waszych sukcesów i płaczę, gdy cierpicie. Tęsknię, aby dać wam moją obfitość miłości i czułości. O, dzieci, jestem też ojcem najbardziej miłosiernym. Nic nie jest w stanie sprawić, abym was odtrącił, gdy przychodzicie do mnie z żalem i skruszonym sercem. Cieszę się, kiedy moje ukochane dzieci wracają do światła mojej miłości. Umiłowane dzieci, przyjdźcie do mnie, przylgnijcie do mnie i nie zbaczajcie. Ja jestem waszym obrońcą, karmię was moją wielką miłością, jestem wszystkim, co dobre, bo jestem wszystkim i stworzyłem każdego z was moją ogromną miłością. Od chwili, gdy śpicie, do chwili, gdy się budzicie i we wszystkich czasach pomiędzy, zakochuję się w was wciąż na nowo. Jesteście moimi rozkoszami, jesteście dla mnie tak drogocenni. Wiedzcie, że miłość waszego Pana Boga i Ojca jest tak ogromna, że zrobi wszystko, aby zdobyć waszą miłość i uwagę. Czynię wszystko, co mogę, abyście zwrócili się do mnie po moją wielką miłość i miłosierdzie. Gdybyście zrozumieli choć kropelkę ogromu, jakim jest moja miłość i miłosierdzie, dusze wasze wybuchłyby radością i odwzajemnioną miłością.
Jesteście jeszcze dziećmi, dlatego dusze wasze są zbyt wątłe i zbyt łatwo ulegają pokusom, które nie powinny być pokusami. Umiłowane dzieci, jesteście tak bardzo kochani, nawet w waszej kruchości i słabości. Wiedzcie, że to jest prawda. Mój ukochany Syn, Chrystus Jezus, woła do każdego z was, w każdej sekundzie wyciąga do was rękę, aby wasze serca otworzyły się na Jego miłość i odkupienie. O, dzieci, nie możecie poznać miłości i miłosierdzia, jeżeli odrzucacie mojego Syna. Tylko przez mojego najukochańszego Syna, Chrystusa Jezusa, możecie zostać objęci przez Ojca, On jest we mnie, tak jak ja jestem w Nim i jesteśmy jedno z Duchem Świętym, który pragnie was prowadzić. Dzieci, zbliżcie się do mojego ukochanego Syna ze czcią, radością, podziwem i wdzięcznością. Wylewajcie na Niego swoją miłość i adorujcie Go, On nabył życie za każdego z was, abyście mogli kiedyś ujrzeć chwały i radości mojego królestwa i żyć w wiecznej świętości z waszym Panem Bogiem. Dzieci, nie lekceważcie tego najświętszego daru, to jest wasza zbawcza łaska, to jest życie wieczne. Nie zawiedźcie waszych dusz w tym życiu, bo odmawiacie posłuchu, ponieważ nie usłyszycie tego, co jest często głoszone. Nie wymieniajcie życia waszych dusz na doczesne i tanie dary tego świata. Prędzej zjecie ucztę niż garść chrząszczy. Prędzej trzymacie złoto, a nie nawóz zwierząt. To właśnie robicie, gdy odrzucacie mojego ukochanego syna na rzecz światowych darów i pragnień. O, dzieci mojego światła, módlcie się, jest to czas na modlitwę, wielką modlitwę. Naturalny porządek miłości w tym świecie został zmanipulowany i wywrócony. To, co kiedyś było dobre, teraz jest przedstawiane jako złe. To, co kiedyś było czarne, teraz jest przedstawiane jako białe. W ludziach jest ciemność, która stara się oszukać tych, którzy są nieprzygotowani, za pomocą kłamstw i oszustw. Dzieci, tylko modlitwa może uchronić was przed ciemnościami. To przez wasze głębokie modlitwy Duch Święty daje wam rozeznanie. Jak rozpoznacie zło, gdy jest ono ubrane w złoto i biel? Jak rozpoznacie dobro i świętość, gdy ogłasza się je złem? Jak będziecie postępować w uciskach i najtrudniejszych czasach? Ten świat czuje huki zniszczenia.
Przeczuwa nadchodzące pożary. Nawet przestrzeń jest zakłócona przez grzech. Kiedy spadną skały ognia, a obrońcy, którzy oferują swoją rękę, pragną, abyście poszli na kompromis z grzechem w zamian za bezpieczeństwo i ochronę, jak zobaczycie ich zamiary, jeśli będziecie ślepi na to, co jest ze mnie, waszego Pana Boga, a co nie jest ze mnie. Na to, co ja przyjmuję, a czego nie przyjmuję. Dzieci mojej światłości, módlcie się, bo i wy będziecie poddani wielkiej próbie. Ciemności uderzają najsilniej w najświętszych, próbując powstrzymać waszą cześć dla mojego błogosławionego i umiłowanego Syna, Chrystusa Jezusa. Przez modlitwę wasze serce i miłość do waszego Pana Boga stają się silniejsze i dzięki tej sile oraz przewodnictwu Ducha Świętego będziecie mogli odróżnić zło od dobra. Nawet teraz, świętość życia zniknęła w całym świecie. Nawet teraz świat przyjął złą śmierć jako dobrą i sprawiedliwą. Wielka ofiara mojego Syna jest oczerniana przez ludzi przed moimi świętymi oczami, a ziemia kruszy się w swoim własnym szoku za wasz brak miłości do mnie. Dzieci, staniecie w obliczu wielkich prób, a próby te składają się z ucisku, ataków, bólu, opuszczenia, zniszczenia i nienawiści. Będziecie nienawidzeni za wasze zaufanie i ciągłą miłość do mnie. Wasze domy zostaną spalone i splądrowane, a wasze dzieci zwrócą się przeciwko wam. Będziecie atakowani na ulicach za waszą miłość do Jezusa Chrystusa i kopani za modlitwy do Niego. Dzieci, czeka was ostracyzm i męczarnie za waszą miłość do mnie. Wasza pociecha będzie w wiernej modlitwie. Zaufajcie mi, kiedy mówię wam, że modlitwa jest zarówno waszym mieczem, jak i tarczą. Waszych modlitw wysłuchuje wasz Pan Bóg i Ojciec, a ja nie opuszczam moich ukochanych dzieci. Dzieci, nakłaniajcie swoje rodziny i nakłaniajcie ich rodziny do powrotu do mnie. Z wielką żarliwością mówię do was, ogłaszajcie, co przychodzi na człowieka za jego grzechy. Ogłoście, że pewnego dnia, wkrótce, będziecie tęsknić i pragnąć Chrystusa jako Eucharystii, a nie znajdziecie Go. Świętość świętości i Chrystus Jezus będzie rzadkością. Wasze serca będą spragnione i będziecie żałować tych dni, w których nie uczestniczyliście w Jego wielkiej uczcie.
Dzieci, chcę, abyście wiedzieli, że podczas tego, co może wydawać się moim opuszczeniem ludzkości, ja jestem zawsze blisko, czekając na moje ukochane dzieci, aby zwróciły się do mnie. Wszystko, na co pozwalam, służy dobru. Moim jedynym celem jest zgromadzenie moich dzieci do mojego serca. Czy to przez łaski i dary, czy przez bóle doczesne, pracuję nad uwagą moich dzieci. Nie mylcie trudności i utrapień z nienawiścią lub opuszczeniem. Wielu kłamców będzie utrzymywać, że zawiodłem moje ukochane dzieci. Inni będą twierdzić, że nie istnieje, a wasze wierne modlitwy są dla głupców. Nie wpadajcie w te sidła. Bądźcie niezłomni w waszej miłości do mnie. Módlcie się i ufajcie we mnie. Módlcie się i nie osądzajcie waszych braci, ale kochajcie ich. Módlcie się i przebaczajcie tym, którzy was skrzywdzili. Módlcie się i oddajcie chwałę i wszelką miłość mojemu ukochanemu Synowi, Chrystusowi Jezusowi, który was odkupuje. Pokój, moje dzieci.